Są rzeczy, które dzieją się w tobie każdego dnia. Ciche, pozornie niewinne, niby nic wielkiego, żaden dramat, żadna rewolucja. Ale właśnie przez tę codzienność przestajesz je zauważać. Nie dlatego, że są zbyt subtelne, ale dlatego, że stały się zbyt znajome. Jak szmer lodówki, nie słyszysz go, dopóki nie zamilknie. One też nie pukają do drzwi twojej świadomości, nie robią hałasu, nie budzą cię w nocy, przynajmniej nie od razu. Ich sposób działania jest bardziej wyrafinowany. Powoli, niemal niezauważalnie, zaczynają cię zżerać od środka. Nie przez fizyczną przyjemność, ale przez duchowy kompromis. Carl Jung powiedział kiedyś, że to, co nie zostanie uświadomione, powróci w twoim życiu jako los. I czasem ten los nie przychodzi w formie katastrofy. On osiada jak kurz, cicho, niepostrzeżenie, jako cichy nawyk, jako głos, który podszeptuje ci, że może lepiej nie próbować, bo i tak nic się nie zmieni. W dzisiejszym świecie wiele mówi się o pornografii, o jej destrukcyjnym wpływie na umysł, na relacje. I słusznie. Ale istnieją rzeczy jeszcze bardziej podstępne, takie, które nie wyglądają groźnie, a mimo to sięgają głębiej. To mentalne wzorce, które dzień po dniu odbierają ci wiarę w siebie, rozmywają obraz człowieka, jakim próbujesz się stać. Nie znajdziesz ich w nagłówkach gazet ani w popularnych wyzwaniach. Nie są wystarczająco atrakcyjne. I właśnie dlatego są tak niebezpieczne. Jung wierzył, że gdy człowiek przestaje wierzyć w światło przyszłości, zaczyna być pochłaniany przez ciemność teraźniejszości. A ta ciemność nie zawsze objawia się jako depresja. Czasem jako zmęczenie, czasem jako przekonanie, że już nic nie jest warte wysiłku. Być może i ty to czujesz. Sceptycyzm, który nie ma w sobie mądrości, tylko gorycz. On nie rodzi się z doświadczenia, on rodzi się z ran, z tych wszystkich chwil, w których obiecałeś sobie zmianę i zawiodłeś. Za każdym razem, gdy nie dotrzymujesz danego sobie słowa, coś w tobie się kruszy. Czas nie jest wtedy jedyną stratą. Tracisz coś cenniejszego. Zaufanie do samego siebie. I tak krok po kroku przestajesz wierzyć w jakikolwiek początek. Nie tylko w to, że inni się zmienią, ale że ty sam jesteś do tego zdolny i to przekonanie decyduje o wszystkim. Zaczynasz odkładać działania, Wmawiasz sobie, że to i tak nic nie da. Czujesz się nieswojo przy kimś zdyscyplinowanym, bo jego postawa odbija twoje zaniedbanie jak lustro. Szukasz tych, którzy są tacy jak ty. Nie po to, by się wspierać, ale po to, by mieć pretekst, żeby nic nie zmieniać. Wygodne relacje stają się murem. Jung nazwał to epidemią cienia, stanem, w którym jednostka traci kontakt z własną wolą i daje się wciągnąć w nurt zbiorowej rezygnacji. Ale może najgroźniejsze nie jest to, że się poddajesz. Najgroźniejsze jest to, że wciąż wierzysz, że się starasz. Czytasz, planujesz, wyobrażasz sobie, ale nie robisz ani jednego kroku poza strefę komfortu. I tu pojawia się mit dobrych intencji, jeden z najsubtelniejszych mechanizmów ucieczki, bo skoro potrafisz sobie coś wyobrazić, skoro czujesz zapał, to przecież jesteś już blisko? Nie, to tylko dopamina, to tylko sztuczna nagroda za coś, co się nie wydarzyło. Jung nazwał to utożsamieniem z obrazem idealnym, kiedy zaczynasz czuć się wartościowy, bo myślisz o czymś wzniosłym. Ale to nie jest przemiana, to iluzja, a iluzja, jeśli jej nie rozpoznasz, staje się więzieniem. Zanim przejdę dalej, jeśli czujesz, że ten odcinek dotyka czegoś głęboko w tobie, zasubskrybuj kanał, zostań z nami do końca. Tu nie chodzi o statystyki, tylko o to, by wspólnie nieść światło tam, gdzie zapadła cisza, bo to dopiero początek. Zaczynasz żyć bardziej w głowie niż w świecie. Kiedy ktoś pyta, co robisz, mówisz, mam plany. Kiedy zawiodłeś, mówisz, miałem dobre intencje. Ale jak zauważył Jung, nie stajesz się oświecony przez wyobrażenie sobie światła, lecz przez uczynienie ciemności świadomą. To nie dobre chęci zmieniają życie, to odwaga, by spojrzeć w to, czego w sobie najbardziej unikasz, w odkładanie, w lęk, w brak dyscypliny. Paradoksalnie, kiedy człowiek zaczyna tracić wiarę w siebie, nie szuka samotności, by się uleczyć. Szuka innych, nie tych, którzy go podniosą, ale tych, którzy też leżą. Bo w tej ciszy rezygnacji łatwiej ukryć wstyd. To nie jest wybór świadomy. To rezonans. Cicha harmonia dusz, które szukają usprawiedliwienia, by nie ruszać się z miejsca. Mówią sobie nawzajem, życie jest trudne, nie każdy może, wysiłek to forma udręki. I choć słowa te brzmią jak zrozumienie, to w rzeczywistości są zaklęciem, które utrwala strach. To nie są rozmowy, które leczą. To rozmowy, które cementują stagnację. Jung nazwał to psychologicznym zakażeniem nieświadomości zbiorowej, momentem, w którym jednostka rozpuszcza się w grupie, żeby nie musieć konfrontować się z własnym światłem. A kiedy przebywasz w takim środowisku wystarczająco długo, Zwątpienie przestaje być reakcją, staje się światopoglądem. Już nie mówisz „zawiodłem”, mówisz „świat to rozczarowanie”, już nie pytasz siebie „dlaczego nie działam?”, bo wierzysz, że działanie to naiwność, że próba cokolwiek zmienić to przejaw braku rozsądku. I tak krok po kroku instalujesz w sobie pancerz. Niewidzialny, ale skuteczny, zbudowany z przekonania: wiem, próbowałem, nic nie działa. To nie wiedza, to nie dojrzałość, to nie mądrość, to mur. Mur, który nie pozwala żadnej nowej idei się przebić. Mur zbudowany z rozczarowań, które nie zostały uzdrowione, lecz uogólnione. I wtedy, gdy ktoś mówi ci, że się rozwija, że działa, że się zmienia, uśmiechasz się z ironią. Zobaczą jeszcze, jak to wygląda naprawdę. Ale co to znaczy naprawdę? Twoja rzeczywistość? Czy ta, którą uznałeś za jedyną możliwą, bo byłeś zbyt zmęczony, by z nią walczyć? Jung powtarzał, jeśli chcesz się zindywidualizować, musisz wyrwać się spod wpływu zbiorowości. Ale wyrwać się nie oznacza odrzucić świat. To oznacza obudzić się, podczas gdy inni śpią. To oznacza utrzymać ogień woli, nawet gdy dookoła wieje wiatr zbiorowego zwątpienia. A to jest trudne, piekielnie trudne, bo człowiek z natury pragnie przynależeć. I jeśli ceną za przynależność ma być rezygnacja z marzeń, wielu ją płaci. Po cichu, bez oporu. Zaczynają mniej mówić o tym, czego pragną, a więcej o tym, dlaczego nie warto pragnąć. Stają się ekspertami w analizie ryzyka, ale dziećmi, gdy przyjdzie do najprostszych działań, bo kiedy utożsamiasz porażkę z poczuciem wstydu, każdy krok do przodu staje się potencjalnym upokorzeniem. Dlatego tak wielu ludzi wybiera milczenie zamiast początku, odkładanie zamiast działania, zamykanie oczu zamiast konfrontacji. Jung powiedziałby jasno, to nie porażka jest twoim największym wrogiem. To bierność, która powtarzana staje się losem, porażką duszy. Wtedy cień przestaje być czymś, co można zintegrować. Zaczyna tobą rządzić. Człowiek nadal chodzi do pracy, śmieje się, rozmawia, ale nie ma już kontaktu z tą częścią siebie, która mogłaby się rozwijać. Żyje, jakby wszystko było przesądzone, jakby był nieudacznikiem owiniętym w płaszcz pseudowiedzy. Wiedzy, która nie leczy, ale usprawiedliwia. Wiedzy, która służy jako mur, nie most. I kiedy ta narracja staje się tożsamością, będzie jej bronił jak twierdzy. Odrzuci każdą sugestię zmiany. Zaatakuje tych, którzy się wyróżniają. I po cichu będzie miał nadzieję, że nikt z jego otoczenia nie odniesie sukcesu, bo gdyby ktoś to zrobił, musiałby spojrzeć prawdzie w oczy. Prawdzie, przed którą ucieka od lat. I w tej obronie łatwo zapomnieć o czymś, co Jung powtarzał najgłośniej. Cień staje się niebezpieczny dopiero wtedy, gdy go nie rozpoznajesz. Nie da się go zniszczyć ani wymazać.
Ale można osłabić jego wpływ przez odwagę, przez gotowość, by spojrzeć tam, gdzie naprawdę mieszka, w ludziach, których wybierasz, w rozmowach, które powtarzasz i w tej ciszy między ostatnim działaniem a kolejnym, którego wciąż nie ma. Tam rodzi się pytanie, dlaczego czuję, że się staram, skoro nic się nie zmienia? Czasem wypowiedziane, częściej tłumione. To sygnał subtelnej pułapki, miejsca, gdzie intencje udają działanie. To jak chodzenie po sklepie z narzędziami i wmawianie sobie, że się buduje dom. Jak planowanie podróży, bez zamiaru ruszenia. Psychologia nazywa to fałszywą nagrodą dopaminową. Jung widział to wcześniej. Moment, w którym umysł utożsamia się z obrazem idealnym i wierzy, że myślenie już jest działaniem. Wyobrażasz sobie książkę, nowy styl życia, sukces. I za każdym razem czujesz przypływ satysfakcji, ale nie z działania, z głaskanego ego. I tak powstaje błędne koło. Im więcej myślisz, tym bardziej czujesz, że działasz. A im bardziej to czujesz, tym mniej robisz. Jung nazwał to utożsamieniem z nieintegrowanym symbolem. Podziwiasz obraz tego, kim chcesz być, ale nie rozpoczynasz podróży, która mogłaby cię tam zaprowadzić. Wracasz do planowania. Nowa strategia, nowy arkusz, jeszcze lepsza wersja siebie. Ale gdy przychodzi czas działania, słyszysz, to jeszcze nie ten moment. To zdanie zabija wiarę szybciej niż porażka, bo nie daje ci nawet szansy, by się pomylić. Każde później to nie tylko stracony czas, to sygnał do podświadomości: nie możesz mi ufać. A gdy powtarza się zbyt często, przestajesz wierzyć nawet we własne dobre intencje, bo gdzieś głęboko już wiesz, że znów to odłożysz. Dlaczego? Bo planowanie nie wymaga odwagi, bo w wyobrażeniach nie można przegrać. Tam wszystko jest możliwe, bez ryzyka. To safe, ciepły i złudnie bezpieczny. Carl Jung powiedział, nie ma przebudzenia bez bólu, a większość ludzi unika tego bólu, uciekając do świata szkiców, idei i strategii, bo tam wszystko można kontrolować, a życie nie. I tu pojawia się kolejna iluzja. Jeśli przygotujesz się wystarczająco dobrze, pewnego dnia obudzisz się gotowy, bez strachu, bez oporu. Ale taki dzień nie nadejdzie. Nie ma poranka, który przyniesie pewność. To jedno z najpiękniejszych kłamstw, jakie cień szepcze, jeszcze nie teraz. Jung nie powiedziałby ci, poczekaj, aż przestaniesz się bać. Powiedziałby, tylko działanie, prawdziwe, nieidealne, przełamuje iluzję. Bo kiedy działasz naprawdę, widzisz, że nie jesteś obrazem w głowie. Jesteś tym, kto ma odwagę żyć, mimo niepewności, mimo lęku. I to jest pierwszy krok w stronę indywidualizacji, procesu stawania się sobą.
Nie tym, kim chce cię widzieć świat, nie tym, kim chciałoby być twoje ego, ale tym, kim jesteś. W drodze. Ta droga nigdy nie zaczyna się z fajerwerkami, raczej z milczeniem, czasem z oddechem tak ciężkim, jakby coś w tobie właśnie się kończyło. Ale to nie jest koniec. To może być początek, choć jeszcze o tym nie wiesz. Bo kiedy człowiek zbyt długo żyje w strefie przygotowań, w wiecznym jeszcze nie teraz, traci nie tylko czas, traci coś znacznie bardziej kruchego, relacje ze sobą, poczucie, że jego słowo coś znaczy, że jego decyzje mają moc. Bo z każdym razem, gdy odkładasz to, co sam nazwałeś ważnym, wysyłasz do swojej duszy sygnał: nie potrafię być wierny sobie. Jeśli ten sygnał powtarza się zbyt często, nie potrzeba już zewnętrznego krytyka. Wewnętrzny wystarczy. Taki, który zna twoje słabości i przypomina ci je szeptem wtedy, gdy próbujesz wstać. Jung pisał, że cień to nie tylko to, co ukrywasz przed innymi, to także to, czemu zaprzeczasz we własnym sercu. A nadgryzione poczucie własnej wartości to właśnie taki cień. Cichy, przenikliwy i niezwykle skuteczny. Nie przestajesz wierzyć, bo coś się nie udało. Przestajesz, bo zbyt długo unikałeś bólu, bólu ryzyka, ekspozycji, porażki. A kiedy nie wierzysz, że zasługujesz, nawet jeśli szansa stanie tuż przed tobą, nie zobaczysz jej, albo uznasz, że to nie dla ciebie. Weźmy historię Adriana, mężczyzna z marzeniem. Chciał zostać pisarzem. Latami analizował techniki, czytał książki, szkicował fabuły, ale nie napisał nawet jednego ukończonego rozdziału. Gdy ktoś go zapytał dlaczego, odpowiedział: jeszcze nie jestem gotowy. Ale pod tymi słowami nie kryła się strategia, kryła się rana. Adrian nie wierzył, że zasługuje, by coś opublikować. Za każdym razem, gdy myślał o skończonej książce, odzywał się głos: nikt tego nie przeczyta. A jeśli będzie słaba, stracisz ostatnią rzecz, która sprawia, że czujesz się wyjątkowy. Więc nie pisał. Marzenie stawało się dla niego azylem, schronieniem. Dopóki nie próbował, mógł wierzyć, że wszystko jest jeszcze możliwe, ale gdyby spróbował i zawiódł, iluzja by pękła, a z nią poczucie sensu. To nie była ucieczka przed porażką. To była ucieczka przed bólem utraty czegoś, co nadawało mu tożsamość. Jung powiedziałby wprost: jeśli nie zmierzysz się ze swoim cieniem, on pokieruje twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. I właśnie tak było z Adrianem. Nie brakowało mu wiedzy, nie brakowało mu szans, sparaliżował go brak zaufania do siebie. A to paradoksalne, bo tylko działanie mogło odbudować tę wiarę, a właśnie ono zostało zablokowane. Powstaje pętla. Im bardziej czekasz na gotowość, tym bardziej odkładasz. Im bardziej odkładasz, tym mniej wierzysz, a im mniej wierzysz, tym bardziej boisz się ruszyć. I w końcu już nie mówisz jeszcze nie teraz. Mówisz, taki po prostu jestem.
Zamiast odkładam pisanie, mówisz nie jestem zdyscyplinowany. Zamiast boję się oceny, mówisz to nie dla mnie. I te słowa, te opowieści zaczynają cię definiować. A kiedy coś staje się częścią tożsamości, zmiana zaczyna boleć, bo nie zmieniasz już tylko nawyku, zmieniasz historię, na której oparłeś swoje ja. Jung nazywał to utożsamieniem z cieniem, momentem, w którym przestajesz rozróżniać, kim naprawdę jesteś, a kim stałeś się z lęku. To punkt krytyczny. Możesz się wtedy przebudzić albo zatonąć w narracji, która dawno przestała ci służyć. To nie dzieje się nagle. Zaczyna się od jednej myśli, jednego założenia, jednej wymówki uznanej za fakt. I od tego momentu marzenia nie znikają. One się kurczą, stają się coraz mniejsze, aż przestajesz ich dotykać nawet w snach. Nie dlatego, że ich nie chcesz, ale dlatego, że boisz się wstydu, jeśli by się nie udało. A jednak czasem wystarczy jeden krok, niegłośny, niespektakularny. Krok tak mały, że nie zauważy go nikt poza tobą, ale dla ciebie może być początkiem wszystkiego. Nie potrzebujesz idealnego planu. Nie musisz być najlepszą wersją siebie. Nie musisz mieć pewności ani wielkiej motywacji. Wystarczy jeden ruch. Tak mały, że może nikt go nie zauważy, ale dla ciebie to znak, początek, deklaracja wobec samego siebie. Nie będę już czekać, bo wyzwolenie nie przychodzi wtedy, gdy czujesz się silny. Ono przychodzi, gdy pogodzisz się z tym, że nigdy nie będziesz całkiem gotów i ruszysz mimo to. Jung powiedział, droga do oświecenia prowadzi przez ciemność, to znaczy nie czekaj, aż zniknie strach. Ucz się iść razem z nim. Nie czekaj na pewność. To nie ona poprzedza działanie. To działanie buduje zaufanie, krok po kroku, bo wiara w siebie nie jest czymś, co masz zanim zaczniesz. To coś, co tworzysz przez konkretne, ciche, często niedoceniane działania. Bez fanfar, bez świadków, bez lajków. To może być sto słów dziennie. Pobudka o czasie przez trzy dni z rzędu. Odmówienie jednej rozmowy, która znów miała cię odciągnąć od siebie. Drobiazgi może. Ale to one odbudowują relację z samym sobą. Tę, która została naruszona. A właśnie ona staje się fundamentem każdej prawdziwej zmiany. Bo nie chodzi o wielkie deklaracje, publiczne wyzwania czy spektakularne przemiany. Czasem największa rewolucja odbywa się w ciszy, gdy po raz pierwszy od dawna nie podważasz swojego wyboru, gdy nie uciekasz, gdy nie przekładasz, gdy wreszcie jesteś tam, gdzie zawsze cię brakowało. Jung wierzył, że proces indywidualizacji, stawania się sobą, wymaga przekroczenia obrazu, który wcześniej o sobie stworzyłeś.
Obrazu zbudowanego ze strachu, z rozczarowań, z narracji o porażkach. A to oznacza jedno: nie możesz czekać na wenę. Musisz zaakceptować dyskomfort, nawet jeśli idziesz sam, nawet jeśli czujesz drwinę, nawet jeśli inni mówią nie dasz rady, bo właśnie tam rodzi się coś nowego. Nie przez unikanie bólu, ale przez gotowość, by w niego wejść, z zachowaną wolą życia. Ego chce ochrony, dusza wzrostu, a te dwie rzeczy rzadko idą w parze. Dlatego jeśli wciąż czekasz, aż przestanie boleć, nie urośniesz. Dusza nie potrzebuje ucieczki. Ona potrzebuje twojej obecności, twojej decyzji. Czasem to decyzja wzięta z ciszy, bez oklasków, bez entuzjazmu, ale jeśli jest prawdziwa, niesie cię dalej niż jakiekolwiek słowa. I w końcu musisz wybrać. Czy chcesz żyć jako wersja siebie, która unika wszystkiego, co niewygodne? Która racjonalizuje każdy lęk, aż zamienia go w filozofię życia? Która udaje pokój, choć tak naprawdę od lat trzyma się jednej iluzji? Czy jako ktoś prawdziwy, kto może zostać zraniony, ale dzięki temu naprawdę się rozwija? Bo najważniejsze nie jest planuj lepiej. Najważniejsze brzmi: nie oszukuj się kolejnym planem, nie łudź się kolejną tabelką, nie chowaj się za rozmowami z tymi, którzy też uciekają. Zacznij od najmniejszego działania, nie oceniaj go po efekcie, oceń je po odwadze, po tym, że mimo głosów w głowie zrobiłeś coś innego niż zwykle. Przestałeś się chronić, zaryzykowałeś bycie sobą. Za każdym razem, gdy tak robisz, piszesz na nowo swoją historię. Twoja narracja przestaje być opowieścią o zwątpieniu. Zaczyna być opowieścią o człowieku, który wybrał życie, pomimo wszystkiego, aż w końcu nie będziesz musiał wyobrażać sobie silniejszej wersji siebie, bo nią się staniesz, nie przez perfekcję, ale przez uczciwość, nie przez pewność, ale przez odwagę, budowaną powoli, krok po kroku. To jest droga, którą Jung nazwał procesem indywidualizacji. Nikt nie przejdzie jej za ciebie, ale nikt też nie może ci jej odebrać, gdy już ją zaczniesz. Zanim odejdziesz, zostań jeszcze z tą myślą. A jeśli ten odcinek coś w tobie poruszył, napisz w komentarzu: zaczynam od najmniejszego kroku. Nie dla mnie, dla siebie. Dla tej części w tobie, która nadal wierzy, że można zacząć, mimo wszystko. I jeśli znasz kogoś, komu ten film mógłby pomóc, podziel się nim. Czasem jeden szept dociera tam, gdzie nic innego nie sięgało. A jeśli chcesz zostać z nami, subskrybuj. Tu nie ma prostych recept, ale jest przestrzeń, w której nie trzeba udawać i w której można zacząć naprawdę.